Hejka ludziska jest.
Wypierdalaj z tego magimesa.
<laughs>
Nagrałeś to?
Dobra, hejka ludziska, jestem Ged Hipis i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest... Przywitaj się, ty nie znają.
Siemanko, z tej strony Mafioza123ful i zapraszam was. Wypierdalaj stąd magisa!
Dobra, chodź, idziemy grać.
Ej, czekaj, chodź, gonimy ją, bo wiem.
IP macie pod moim ostatnim filmikiem przed tym.
Damy jej bala. Chodź tu dziwko! Chodź tu dziwko, rób mnie loda.
<laughs>
Chodź tu!
A wiesz, ja to wszystko nagrywam.
Chodź tu dziwko!
To będzie na YouTube.
Chodź tu, o tak, bierz mnie, o! O!
<laughs> Ale to i tak będzie na YouTube.
Ej, ty to nagrywasz?
Dobra, chodź, gramy. I tak to będzie na YouTube.
Czekaj.
To będzie na YouTube, ja ci to mówię. Mafioza 1, 2, 3, full, <laughs> zostaw ją.
Nie!
Dobra, chodź.
Dobra, uspokój się, Artur.
Chodź tu. Tu jestem.
Ej, nagrywałeś teraz to?
No, wszystko. To będzie na YouTube.
Bo nie słyszę. Ej, bo podałem imię, kurde.
<laughs> Ale Kongo.
Artur. <laughs>
A tu i tak twoich twarzy więc widzieli, więc nawet imię też znają.
Artur,
Dobra, chodź tu.
kurde, zamknij się. No chodź tu, gdzie ty idziesz?
Chodź tu.
A ty nagrywasz nadal?
Tu jestem. Już tak już nagrałem, wszystko będzie na YouTube.
Nie!
Tak.
Kończymy to, chodź jeszcze raz. Chyba cię pogięło! Żądam prawa autorskie!
Nie, będzie, mam już nazwę odcinka.
Macie podawać 5 lajków!
<laughs> Mam nazwę odcinka.
Lajki na dół!
Cała prawda o mafiozie. 1, 2, 3 full.
Chodź.
I jego bracie. Dobra, skleję to później, skleję to, zobaczysz.
Nie no, nie.
Będzie na odcinku.
Nie!
Dobra.
To za strona Magisa.
Dobra.